Olek, do budy. Do budy. Gdzie Olek wchodzi?
Oluś do budy wchodzi, tak.
Do budy? Chodź do budy. Schowaj się.
Ale Oluś jest kotkiem?
Kotkiem. Do pudełeczka Olek wchodzi. Jak Olek wchodzi do pudełka? Olun, wchodź mi, wszedł tam i się tak zmieścił, fajnie. No jak Olek wchodzi tam? No, jak Olek tam wchodzi? <laughs> Jak Olek do pudełka wchodzi? No Olek. Hopsia, hopsia do pudełka. Hmm? Hmm? Miśku? Schowaj się do pudełka, schowaj się do pudełeczka. Schowaj się do pudełka. Schowaj się do pudełka. <laughs> Jak się Olek schował fajnie do pudełka. <laughs> No chowaj. Schowaj się do pudełka. Schowaj się do pudełka. <laughs> Kto się tam schował do pudełka? Kto się schował do pudełka? Jak rączki tańczą? No schowaj się do pudełka. Schowaj się. Hmm? No schowaj się. Schowaj się do pudełka. Schowaj się do pudełka. Schowaj się do pudełka. Tata idzie, schowaj się do pudełka. Oj, pomalutku. Lusia jedzie? Schowaj się do pudełka.
Ja już się wstał.